Witajcie, z tej strony Gosia.
I Miłosz.
Dzisiaj będzie domowy vlog. Niestety znowu była tygodniowa przerwa. Dużo strasznych rzeczy pobocznych się dzieje, ale już wracamy do normalności. Już mam nadzieję, że wszystko się wyprostuje.
Wychodzimy na prosto.
Tak, wychodzimy na prostą, więc zaczynamy vloga od holu zakupowego, bo byliśmy w Biedrze.
Już trzymam najcenniejszą rzecz.
Kupiliśmy... Tak, Miłosz już pokazuje Wam najcenniejsze rzeczy, jakie kupiliśmy, czyli rolki papieru toaletowego.
Bo sztuką w tym momencie jest zdobyć papier, który jest tańszy niż złotówka za rolkę.
Tak, a to tak, w ogóle ceny są kosmiczne. To jest przerażające, jak wszystko ostatnio zdrożało.
Ja pamiętam, jak kiedyś spokojnie po pięćdziesiąt groszy za sztukę kupowałem.
No, to...
No to to jest nasze osiem rolek, szczęście.
Teraz to jest kosmos jakieś ceny.
Zaraz będziesz wyzywać mój napój.
Nie, lubię go, ostatnio mi posmakował.
Co?
Miłosz sobie kupił Schweppesy, Bitter Lemon. On ma zawsze na to fazę. Widzę, że zmieniło się też opakowanie tych Schweppesów.
Jak pierwszy raz ci dałem tego spróbować, to myślałeś, że sobie wydrapiesz język.
Nie, ostatnio nawet mi smakowało, wiesz. Mi smaki się zmieniają.
To jest w Biedronce tak rzadkie te Schweppesy, dokładnie ten smak, bo tak to tonik to zawsze jest.
Miłosz kupił sobie jeszcze hopki. To są takie podróby czokapików, wiecie o co chodzi?
Nie, Nesquików.
Tak, Nesquików, no.
Czokapiki są takie łódeczki.
Dobrze, nieważne.
<laughs>
Kupiłam sobie gąbkę, bo ja lubię się myć gąbką, a tak, a gąbkę trzeba dość często wymieniać, wiecie o co chodzi.
Szorować. Grzyb.
Tak, <laughs> żeby nie dostać grzyba.
<laughs>
Kupiłam sobie serki.
No już urwała dwa.
Tak, złamały się dwa, ale są w całości. Ja jem zawsze te serki na śniadanie przed pracą.
To teraz pokażę. A dobra, to zaraz, bo to jest w drugiej torbie. Bo ja mam też swoje serki. Ja jem je rano, a ty jesz je w pracy.
Tak, jeszcze kupiłam sobie szczoteczki do zębów, bo nie jestem taka burżujska jak Miłosz i nie mam szczoteczki elektrycznej, tylko manualne.
No ja dostałem w prezencie.
No jasne.
Tylko końcówki kupuję.
Miłosz kupił sobie jeszcze bonicki. O.
Są tańsze od Prince Polo. A są smakowe.
No tak.
Bo są te jeszcze z kokosem.
No, kupiłam sobie jeszcze tusz do rzęs. Nigdy go nie testowałam, ale mam nadzieję, że będzie spoko. Taką ma szczoteczkę silikonową niby. Nie otwierałam, ale mam nadzieję, że taka będzie, bo ja nie lubię tych zwykłych.
Tych bonitków jest, jest więcej tych bonitków.
Mhm.
A to teraz masz mleczko.
Tak, kupiłam sobie jeszcze mleczko. Yy, mister Magic podróba Cifa. Jakiś taki wodnisty jest. O co tu chodzi? W środku. Nie wiem, wy tego nie zobaczycie, ale w środku on strasznie jest wodnisty. Co oni zaczęli to rozcieńczać?
Aha.
Dziwne.
Coś ty kupiła.
Widzisz, dziwne jest.
Zawsze był gęsty.
Zawsze był, no.
Masz nus milka.
Dziwne. Tak, same podróby dzisiaj będą. Nus Milk, podróba Nutelli. Widać, że nasz poziom życia spadł w ostatnim czasie.
No, tutaj masz podróbę łowicza.
<laughs> Łowicza.
<laughs>
<laughs> Podróby Łowicza. Rapsodia, drzemiki, truskawkowy i porzeczkowy. Ja najbardziej lubię porzeczkowy.
Ale
A w truskawkowym lubię tylko tą galaretkę bez owoców. Jakoś tak nie lubię tych.
jest straszne. Ja też od tych dwóch lat kupuję też same podróby już.
No.
Bo wszystko tak poszło w górę, że ceny podrób są w cenie oryginalnych sprzed dwóch lat.
No. To jest przerażające. Teraz produkt oryginalny. Tu zaszaleliśmy. Produkt luksusowy, można rzec. Pudliszki. Fasolka po bretońsku. Mamy ostatnią fazę na tą fasolkę. Bo jak nie mamy co zjeść w pracy, to bierzemy sobie taką fasoleczkę i zjemy, a nie chce mi się gotować, a ona jest nawet spoko, ma spoko skład. W ogóle te rzeczy z pudliszki yy, są takie, no, jak domowe prawie.
To tak samo jak ten sos słodko-kwaśny. Wlewasz i jest.
Tak, sos słodko-kwaśny też jesteśmy fanami pudliszek. Jeszcze podróby knopersów mamy, o. Miłosz je te wszystkie słodycze, ja ostatnio w ogóle nie tykam słodyczy.
Jak? Jak ja jem, tylko knopersy też wcinasz.
No co? Nie, nie jadłam ich ostatnio, sam zjadłeś.
Ale z kokosową to ciebie przyłapałem w ręku.
No tak, zjadłam dwa batoniki, Miłosz dziesięć.
Nie zjadłem dziesięć.
Miłosza serki teraz. On je te truskawkowe i sobie wziął, widzę, dla odmiany jedną brzoskwinkę.
No, tam truskawką
On to jest fan serków homogenizowanych.
więcej baników.
Więcej batoników Miłosza.
Bułki. <laughs>
Tak, i bułki z Biedronki. Ja nawet lubię te bułki z Biedronki, tylko że ja lubię te takie z posypką sezamkową i lnem, a Miłosz lubi bardziej bułkę wrocławską z maczkiem.
Z makiem. I tutaj moje też to jest zamiennik, bo nie było moich bagietek.
Tak, Miłosz nie miał bagietek, tak jak powiedział.
Duet truskawkowy.
Tak, to kupił sobie bułkę taką budyniowo-truskawkową.
Moje bagietki, ja je tak uwielbiam. A była tylko jedna i to już w worku, to znaczy, że ktoś ją macał.
No, była taka jedna zdezelowana. I słuchajcie, za te wszystkie, można rzec, że podróby, zamienniki oryginalnych produktów, w sumie nie kupiliśmy nic konkretnego, jak zawsze w sumie w tych food haulach. Zapłaciliśmy sto osiemnaście złotych i pięćdziesiąt jeden groszy.
Z tego nie ma tutaj żadnego obiadu, no, no tylko ta fasolka.
No, to jest jakiś kosmos.
Za tyle to się normalnie siedem obiadów jeszcze robiło.
No, to jest masakra.
Dwa lata temu.
No, ale dostaliśmy trzy czy dwie naklejki gangu, gangu mocniaków.
Dwie.
Dwie, no, naklejki gangu mocniaków.
Będziesz mogła sobie takie małe awokado kupić.
A te, tak, a te maskotki to coraz mniejsze robią z roku na rok, jak były te świeżaki, Później były słodziaki, to, to one jeszcze były duże, a teraz takie, o, jest awokado.
O, były duże.
No słuchajcie, i można sobie kupić tą maskotkę chyba za sześćdziesiąt złotych, jak się nie nazbiera.
Wielkości troszkę większej niż słoik dżemu jest awokado.
Nie dość, że ostatnio się dzieją takie straszne rzeczy, to ponownie mam atak wciorów. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Mój bluszczyk już był taki długi, jest mi go <laughs> niesamowicie szkoda, bo pierwszy raz mi się udało wyhodować takiego dużego bluszcza. Powiesiłam na nim świerstki, ale to chyba nic nie da. On pójdzie w kubeł. No masakra, on jest strasznie obżarty. Zaraz zrobimy wam zbliżenie, jak to wygląda, bo on ma takie, nie widać na nim tych wciorów, tylko są y, czarne kropeczki takie. A te czarne kropki to są ich odchody.
Mi się wydaje, że te swoje świrski już wyginęły.
No. Mówisz, no możliwe, bo te świerski kupowałam dość dawno temu. No ale myślałam, że się one będą wylęgać tak na bieżąco. Co, Miłoszu? No, tak powinno być.
Mm, myślę, że, że to już po nich. Że za, za długo już miałaś i one po prostu tutaj nie, nie przeszły w takiej ilości, żeby się rozmnożyć.
Ech. Tak. Tu jest normalnie zatrzęsienie. Tak to jest latem. Napiszcie w komentarzu, jeżeli też ciągle walczycie z jakimś paskudztwem przez te otwarte okna. No ja tego bluszcza też raz przesuszyłam, to też może być dlatego, bo takie suche powietrze sprzyja właśnie takim szkodnikom, w szczególności wciorom i tarcznikom. Więc to też może być przyczyna. No ale nie w takiej ilości. Mam nadzieję, że te wciory nie spadły na moją monsterę Monkey Mask, która stała bezpośrednio na półce pod tym bluszczem.
A, czyli pewnie spadły.
No, więc moi drodzy, zaczynamy walkę. Ponowno muszę jeszcze raz zamówić świerstki.
Gosia niby ogrodnika na wojnie całe życie.
Tak, cały czas na wojnie. Tutaj, Miłoszu, pokaż te takie czarne kropki. O, tu od góry najbardziej widać, jakie te liście są wyssane,
No widać. Widać, widać. O, one są jak takie wągry na nosie.
wyżarte, obleśne. Tak jak mówiłam, nie będę już z tym walczyć. Mam innego świeżego bluszcza zaszczepionego, który na pewno nie ma żadnego robactwa, to go będę hodować.
Musisz pokazać psikacza teraz swojego. Tego na wodę.
A to zaraz Wam pokażę, bo to myślałam, że kolejną awarię mamy, bo u nas w domu to co sobotę to jest awaria.
<laughs>
Ale jednak udało mi się naprawić i pokażę Wam, o co chodzi, bo może też macie ten problem ze swoim takim zraszaczem do roślin. To jest właśnie ten psikacz, o którym Wam mówiłam. Myślałam, że on już się zepsuł na amen, bo od pewnego czasu mi ta zapadka tutaj, nie wiem jak to nazwać, ten przycisk opadał i się nie podnosił, musiałam go tak sama podnosić do góry.
Pompka.
Tak, o, pompka. Miłosz dobrze powiedział, że to pompka jest. No a dzisiaj mi w ogóle przestał psikać.
Więc jeżeli macie taki psikacz z Pepco albo z Action, bo one są tak samo zbudowane, z Ikei też taki jest, ale nie wiem, czy on działa na tej samej zasadzie. Więc dotyczy się głównie tych właśnie z Pepco. Ten psikacz, ja tutaj mam gotową miksturę do walki z wciorami, z olejkiem nim. Ma tutaj taki, o ja cię wszystko ochlapię, żeby wam pokazać.
Tylko nie aparat.
Ma tutaj taki dzyndzel, o, to, to białe. I to białe mi tutaj wypadła ta rurka. I tak nie zauważyłam, że mi wypadło, w ogóle nie chciał psikać. I wystarczy, że jeżeli wam ta rurka wypadnie, ją tu dopchniecie do końca i będzie wam działał tak, jak powinien. Więc to jest moje odkrycie, dzielę się z tym z wami, bo ja już chciałam go wyrzucić i kupić sobie nowy zraszacz.
A to jeszcze tego nie widać, ta rurka jest w tym samym kolorze co twoja mikstura.
Tak, no, niestety ciężko jest to zauważyć, ale jeżeli macie z tym problem, wystarczy to tylko docisnąć. Taki protip z naszej strony. Tutaj się jeszcze wam pochwalę, bo w końcu skończyłam mój diamond painting. O,
Już przeglądałeś w internecie nowe, powiedz mi.
tak, tak, już patrzyłam na nowe wzory, znalazłam na Allegro takie papugi, bo sobie wymyśliłam, że będę robiła ptaki egzotyczne na jednej ścianie z diamond painting, sobie powieszę w ramkach. No i jeżeli wiecie, gdzie kupić mogę taką ramkę, on ma ten diamond painting czterdzieści na pięćdziesiąt wymiar. W takiej normalnej cenie to będę wdzięczna, bo widziałam na necie, ale były strasznie drogie te ramki.
Czy w ogóle widzowie to oprawiają?
No i czy wy wieszacie to swoje diamond painting właśnie oprawione za szybko? Czy to nie przestaje błyszczeć? Bo to też jest ważne, bo to tak ładnie się mieni w słońcu. Jeszcze tutaj pewnie zauważyliście, stoją te moje pocięte syngonia z ostatniego vloga. Jeszcze tutaj możemy podejrzeć, bo te stoją akurat w dzbanku White Butterfly i Milk Confetti, ale nic się jeszcze nie dzieje, nie mają korzonków. Chociaż tutaj, zobaczcie, o, nie, zaczynają już iść, więc syngonium dosłownie kwestia tygodnia czasu i już korzenie zaczyna puszczać, więc fajnie.
Tutaj mamy Sedum Buritto, które ostatnio Gosia przesadzała i zagęszczała. Na dole jest ten potężny okaz, a tu są tylko te malutkie gałązki, które rosną jako nowe krzaczki.
No, tylko nowe krzaczki. Miłosz wam wszystko wytłumaczył. To jest to moje e, sedum Buritto, które odmładzałam z tych takich końcówek pędu, posadziłam. Zobaczcie, jak ono już zaczęło rosnąć. Mam nadzieję, że te pędy niedługo zaczną mi się robić takie grube, bardziej mięsiste. Zobaczcie, że te y, końcówki, które tutaj już ono puszcza, są takie bardziej mięsiste niż te odcinki, które były wsadzone do ziemi od początku.
No, powiem nieskromnie, że obserwuję od kiedy Przesadziłaś, w sensie pocięłaś i już tak dwukrotnie, można powiedzieć, się wydłużyły te pędziki.
Tak. Tak, Miłosz pilnuje. No, więc rośnie jak szalony. Sedum Buritto bardzo szybko rośnie, jeżeli ma dużo słoneczka.
I wody.
No i nie, ono akurat nie lubi dużo podlewania.
No ale musi mieć tyle, żeby te kuleczki były takie, wiesz, jędrne.
Tak, jędrne musi mieć. I tutaj jeszcze zobaczcie na maluszki, jakie mi puszczają z tych koralików, które wsadziłam tutaj, żeby mi się zagęściło. To sedum burrito posadzone. Więc fajnie, widzicie, nie, nie było to trudne, nie był to trudny zabieg. A no mam w sumie trzy roślinki, w tym ta jedna stara roślinka to to jest taki okaz, że mówię wam. Niesamowite.
Burrito jest na tyle ładne, że można tylko je hodować.
Tak, Miłosz by najchętniej miał cały parapet z burrito.
Tak, taką ścianę wiszącą burrito.
<laughs> No właśnie.
On tylko ją spryskiwał karcherem.
No, a jeszcze pokażę wam y, moją ulubioną roślinkę, zaraz po sedum burrito, czyli trzykrotkę nanuk. Ją też ratowałam i nie wiem, czy pamiętacie, to były nasze początki kanału.
Miała trzy listki.
No, to miałam taką jedną sadzonkę z trzema liśćmi dosłownie, to był odcinek Roślinne Porażki.
Wygląda, jakby miała się przewrócić wtedy.
No i zobaczcie, jak ona mi się ładnie zagęściła. Więc trzykrotka to naprawdę potrafi jak Feniks z popiołów się od, odrodzić. Ta chyba trzykrotka tricolor też była w roślinnych porażkach, z tego co pamiętam. I zobaczcie, jak ona się rozrosła. Ona też miała atak wciorów. No i też fajnie rośnie w tej...
Wiesz co? Musimy nagrać odcinek Roślinne sukcesy.
Tak, roślinne <laughs> sukcesy.
No, to roślinki, które odratowałaś.
No, po tamtym można w sumie. Zobaczcie, jak ładnie wygląda w tej osłonce buźce.
No i też sukulenta zrobimy, że burrito po przesadzeniu tak pięknie rośnie. To będą nasze roślinne sukcesy.
Nasze roślinne sukcesy. No, wiem, że chyba ten yy, starzec purpurowy też był w roślinnych porażkach.
Tak musimy zapytać, czy widzowie chcą. Zapytaj.
Tak, chcecie taki odcinek, nasze roślinne sukcesy. Jeszcze tak myślę, żeby zrobić dla Was odcinki o roślinach, które polecam, jeżeli macie słoneczne mieszkanie, taką stronę południowo-zachodnią, albo takie mieszkanie bardziej zacienione od strony północy.
No, napiszcie w komentarzach. To zrobimy ten mieszkanie wschodnie i roślinki. Mieszkanie zachodnie, roślinki. Cztery odcinki.
Tak, tak, tak właśnie myślałam i też zrobić odcinek rośliny dla zapominalskich albo dla osób początkujących, bo wiem, że dużo osób ma problem z podlewaniem roślin i zapomina ich podlewać. Ja ostatnio też nie mam zbyt dużo czasu dla moich roślin. I zauważcie, że wszystko żyje, przeżyło. Ja dwa tygodnie teraz nie podlewałam. Na przykład ten tutaj oto patyczak, on już był taki zdechły, podlałam go, fajnie się napił i znowu jest taki jędrny.
A on też w ogóle się niesamowicie rozrósł przez to lato.
Trzeba zrobić kategorię rośliny łatwe, średnie i trudne.
Tak, tak zrobimy. To będzie na tyle w dzisiejszym takim vlogu. Było w sumie to, co zawsze, to co ostatnio w kółko się dzieje na tych vlogach, czyli był food haul, roślinki, diamond painting, ale temat diamond painting to chyba zamknęliśmy na jakiś czas, bo skończyłam te moje flamingi, a nowych na razie, nowego diamond painting na razie nie mam.
Na swoim kanale otworzyłem donate dla kolejny diamond painting dla Gosi.
Tak, bo nie wiem, czy wiecie, Miłosz streamuje, jak gra na komputerze na konkurencyjnej platformie do YouTube'a.
Na Twitchu.
Tak. I tam ma różne cele donate'ów i zbierał mi na diamond painting. Jeszcze nie uzbierał, no ale jak uzbiera, to sobie kupię nowy. <laughs> No. Więc możecie nam zostawić w komentarzu serduszko bądź y, jakąś roślinkę albo jeżyka, bo już na dworze się robi coraz bardziej jesiennie. Niestety liście z drzew zaczynają opadać, już czuć w powietrzu tą jesień.
To może
Straszne dzieci poszły do szkoły.
jeżyka z pomarańczowym liściem. Są takie? Jest taki liść, co takim na takim wietrze jest.
Nie wiem. No są. To możecie nam wysłać w komentarzu, jeżeli nie wiecie, co napisać. Oczywiście pamiętajcie o zostawieniu lajka i suba. Dużo nowych subskrybentów ostatnio mamy, więc się cieszymy, że chcecie, tak, że chcecie oglądać nasze filmy, że chcecie wiedzieć też o nowych i zostajecie z nami na dłużej, więc dziękujemy.
Mniej wrzucaliśmy, a mamy więcej subów.
No, to pa.
No, trzymajcie się.